Trzej królowie najpierw wizytowali Heroda, potem asystowali w walce dobra ze złem, a w końcu złożyli pokłon przed świętą rodziną. To scenariusz plenerowego widowiska zorganizowanego z okazji Święta Trzech Króli w Gdańsku. Tegoroczny orszak zgromadził rekordową liczbę uczestników. Kilka tysięcy osób, mieszkańców i turystów przeszło wspólnie Drogi Królewskiej.
Nieprzebrane tłumy gdańszczan widać było już przed Bazyliką Mariacką, skąd orszak ruszył tuż po modlitwie na Anioł Pański.
Chrystus swoją miłość, przyjście na świat objawia innym ludziom. Oni z Betlejem, wracając do swoich krajów, zanoszą tą wiadomość, to, z czym się zetknęli, z nowonarodzonym Zbawicielem. Dlatego właśnie uroczystość Trzech Króli to także dzień misji. Właśnie w uroczystość Objawienia Pańskiego myślimy o misjonarzach.
Kacper, Melchior, Baltazar, trzej mędrcy ze wschodu, wyruszyli konno prowadzeni przez gwiazdę w towarzystwie aniołów.
Oddaję pokłon prawdziwemu naszemu królowi Jezusowi.
No, jakby inaczej nie było, przywożę złoto, dużo złota.
Przyjechałem z Afryki poprzez pustyny, oceany i trafiłem właśnie tu, żeby oddać pokłon.
Tłum wędrował, śpiewając najpiękniejsze polskie kolendy. Ludzie przychodzili tu całymi rodzinami, bo Trzech Króli to przecież święto bardzo, bardzo rodzinne.
Z wnuczkami.
No i co, jakie wrażenia?
No Michał, powiedz panu, jakie wrażenia?
Dobre.
Trochę długo musieliśmy czekać, ale wreszcie się doczekaliśmy, nie?
No.
Trochę zimno nam, ale widzieliśmy królów.
W okolicach ratusza kulminacja Anioły i Diabły, czyli walka dobra ze złem. Wydarzenie tradycyjnie współorganizowało Stowarzyszenie SUM, to samo, które co roku skrzykuje ludzi na Paradę Niepodległości.
To jest też ważne, że to święto integruje ludzi różnych religii, różnych kościołów, a także można powiedzieć różnych narodów i różnych ras. Jest obchodzone na całym świecie.
Gdański Orszak w tym roku wykroczył poza rogatki miasta, stając się wydarzeniem metropolitalnym, ściągając tu mieszkańców innych miast oraz turystów z zagranicy. Śpiew kolęd poprowadziło męskie Towarzystwo Śpiewacze z Trąbek Wielkich.